Kapsaicyna.
Chili.
Szczypta Scoville. To jest spotkanie z ostrością.
To jest spotkanie z ostrością. Witajcie ludziska, to jest kolejne spotkanie z ostrością. Ja jestem Mike Van T.
Witajcie, ja jestem Sunny Pete, jak już dobrze wiecie. Yy, kontynuujemy dzisiaj temat, yy, jakby to nazwać, azjatyckich instantów ogólnie tak?
To akurat chiński zupek, bo to są typowo z Chin.
Typowo z Chin. No ale też zdarzały się koreańskie, prawda, więc tak chciałem...
Tak, ale tutaj mamy typowo chińskie.
Więc tak chciałem ogólnie to taki worek cały zrobić, że azjatyckie. No ale wiecie jaki temat. Oczywiście mamy tutaj obecne specyfiki dzięki papieżowi ostrości. Dziękujemy bardzo. Specyfiki w sumie dania powinienem powiedzieć, bardziej odpowiednie słowo.
Mhm.
No już tutaj bez większych introdukcji, bo ten temat się toczy, toczy, niektórym się to podoba, niektórym nie. No a my tutaj mamy zamiar sprawdzać kolejne rzeczy. To ja tutaj już zabieram się za prezentację od razu na zbliżeniu obydwu tutaj produktów. Z drugim będzie tutaj, jak widzicie, nieco trochę, yy, chyba nie wiem, czy właśnie widzicie, oj, chyba nie widzieliście, dopiero teraz widzicie. Będzie trochę tutaj yy, wyjaśnienia z sytuacją, yy, dlaczego opakowanie tak inaczej się prezentuje, ale już za chwileczkę wszystko Wam wytłumaczę. Proszę bardzo, Energy, konkretnie jest to, posłużę się ściągawką, Shizuren Energy, tak to się nazywa. Wszystko tu jest opisane po chińsku, prawda, Majku?
Tak, sour and spicy.
Sour and spicy, dokładnie, tak trzeba jeszcze dodać, że to jest taki rodzaj smaku, bo Majku jeszcze były inne, prawda? Warianty smakowe.
No przynajmniej z tego, co na, w, w internecie można znaleźć. My innych nie mamy.
No dokładnie, my innych nie mamy. Tak to się prezentuje.
Więc jako że to jest spicy, to nie spodziewam się tutaj jakiejś ostrości, co najwyżej pikantność.
Okej, no tutaj mamy nieco bardziej skomplikowaną sytuację. Jest to czteropak. Yy, tutaj, ponieważ papież ostrości dostarczał to nie tylko do nas, to nam się skapnęło opakowanie z dwiema sztukami, dlatego ono jest w takim sfatygowanym stanie, już do nas yy, dotarło. Yy, no tak to się prezentuje całe tutaj jako to opakowanie tego czteropaku. No w sumie widzicie same instrukcje, tutaj znowu te pantki fajne. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. A cóż to jest dokładnie, słuchajcie, zanim wam pokażę jeszcze samą tutaj, yy, samo to opakowanko, to powiem wam, że jest to, o Boże, Chongqing Spicy Noodle Flavor. Już przechodzę do pokazania wam teraz saszetki, jeszcze tylko wspomnę, że firma tego produktu to Yuniyimian. Mam nadzieję, że... No nie, na pewno tego dobrze nie przeczytałem. No chyba tutaj w kamerze nie za bardzo tu uchwycę, to jest takie tutaj fajne odblaskowe opakowanie. No wizerunek pandy jest, nie wiem czy widzicie. Tak to się prezentuje. <laughs>
Jak zwróciliście uwagę, tam nie ma nic po znajomym języku żadnym.
Znajomym, dokładnie.
Przynajmniej w pierwszej, tym, w pierwszym produkcie, tam wszystko jest po chińsku. Więc musieliśmy się wspomóc ściągawką na YouTubie, jak to inni ludzie przygotowują, żebyśmy wiedzieli, jak się za to zabrać.
Dokładnie. Widzimy się za chwileczkę już, yy, za, jak, za jakąś, no dla was za chwileczkę, wiadomo, dla nas pewnie dłuższą chwileczkę, yy, już z gotowym tutaj tym pierw Energy i opowiemy wam, jak wyglądało jego przygotowanie. Zostańcie z nami. Okej, jesteśmy tutaj. Mamy tutaj już to danie, było przysłonięte przez cztery minuty wieczkiem i jest zrobione. Majku, to może, czy tak mi się wydaje, że jest zrobione. Majku, może pokaż, yy, pokażemy może wpierw, jak wyglądała zawartość, bo słuchajcie, sześć saszetek.
Tak. Nigdy czegoś takiego nie widzieliśmy.
Dobrze, Majku, może opowiedz, jak byśmy to zrobili, a ja w tym czasie zaprezentuję widzom, jak to się wygląda.
No akurat, no to nie, to instrukcja jest prosta, żeśmy zrobili tak, że wszystkie zawartości, oni tutaj każą zawartość wszystkich tych sześciu saszetek wsypać do tego kubełka razem z makaronem, zalać to po prostu wodą z czaja, odstawić na trzy cztery minuty i potem można jeść. Wymieszać to wszystko potem i można jeść.
A, muszę odłożyć, bo gorące.
I tak, i tak właśnie to zrobiliśmy.
A, Okej, dobrze, no to Majku, co, zabieramy się za jedzenie tego.
Tak. Za...
Mamy i widelec, i łyżeczkę, prawda?
Tak, zapach jest dosyć dziwny po zmieszaniu tego. Na początku był ciekawy nawet, co jak sam wspomniałeś, kojarzył ci się z takim zapachem...
Mm. Sama saszetka taki serowy zapach miała najpierw.
Tak, bardzo tak. Mi się kojarzyło to.
Wcześniej też yy, było w składni, wśród składników było coś, co pachniało jak sos sojowy.
Tak, sos sojowy na pewno był, tak.
Mhm. Wśród niej saszetek. Orzechy były, tak.
Orzechy w całości takie ziemne.
Jak mogliście pewnie zauważyć na zdjęciu, które Mike pokazywał.
No. No.
Dobra, to co? No to zaczynamy, no nie?
No.
Ja na razie łychą spróbuję.
Ja też.
I lecimy z tym.
A, a teraz to ma dziwny zapach, naprawdę.
Mm.
Gęsty, powiem, taka smoła wręcz to jest tłusta teraz, trochę jakby ekstraktu.
To mi się... Te, coś tak pachniało, kurczę, już.
No.
Nie wiem, czy ten ramen, którego nie jedliśmy w Jedstu, tak mi się kojarzy teraz.
Aha. No nie. Znaczy nawet cytrynowy on ma taki posmak.
No, kurczę, co tak smakowało? I ten wifon krewetkowy.
Mhm. Dokładnie.
Mhm.
A jest pikantność i to nawet mocna.
I to jest ostre.
Mhm.
Bardzo szczypie w gardło.
No.
Wręcz wygryza, wygryza i szczypie jednocześnie.
Ale smak jest dziwny.
Ojej, to mi się kojarzy z płynem do mycia naczyń. Oczywiście zapach taki jak smakuje, tak, no.
Ludwik. Smak też nie jest za ciekawy, powiem szczerze. Jak to wziąłem, łyknąłem.
Właśnie on smakuje tak, jak pachną płyny do mycia naczyń.
Smakowo jest fatalne.
Znaczy nie powiem, to się może podobać komuś, ale nie tak, że tutaj dali ciała, że nie zadbali o smak, tylko po prostu jest to specyficzny smak, który nam nie podchodzi, typowo, mam wrażenie, bo dziwnie to smakuje, ale tej pikantność, powiem wam.
No. No. Nie, no ostrość, no ostrość, no rzeczywiście, to już jest ostrość nawet.
Jednego orzecha już zjadłem. W sumie takie te orzechy, takie bardziej, w mniejszej takiej, takie bardziej jakby porozbijane.
No.
Mi się wydaje, że w niektórych daniach już, w niektórych daniach pojawiały się w, jak się stołowaliśmy w Tajmimi.
No, tak, tak, tak.
To też mi się kojarzy z tym klimatem.
No. Ale jest to kwaśne, takie słono-kwaśne bym powiedział trochę. Ciężko mi się to je. Czuję się trochę paralityczny, jak właśnie wiec, jak wspomniałeś wcześniej.
Mm.
<clears throat> Jak się to je.
Tak samo, nie bardzo wiem, jak się to zabrać. Raz, że gorąco, a dwa, że no, nie wiadomo, jak to chwycić. I ciężko się jej widelcem i łyżeczką.
Mi to nie smakuje.
Nie wiem, jeszcze przywykam do smaku, jakby mocno już przestała na mnie też robić wrażenie, ale na razie...
Mm. No w Polsce oczywiście tego nie kupicie, nie? Bo zapomnieliśmy powiedzieć.
Hmm. Ale na razie po prostu no próbuję to jeść i mam wrażenie, że mi nie idzie po prostu, no.
Mm. Słoność i kwaśność taka trochę sosu sojowego za... mocno potęguje wrażenie fajności tego.
Hmm. No tak, bo w sumie to miało być sor, no nie?
No.
Zapomniałem.
Chociaż spotkaliśmy się na filmie, że ktoś powiedział, że to nie był sos sojowy, tylko czarny y, ocet.
Mm. Dobrze, moi kochani, pałeczki w dłoń. To będzie dramat.
Będzie dramat i trochę śmiechu przynajmniej.
No ale ty, ty opanowałeś wiec tu trochę, a, a ja...
Trochę tak. Znaczy nie wiedz tu, ja już pojedz tu, jak nagrywaliśmy coś tutaj.
O.
Sajgonki jakieś.
A, możliwe, tak, tak.
Mhm.
A ja to totalnie nie tego nie ogarniam. Mm.
Dobra, no jakoś mi idzie. O dziwo.
To będzie mieć to kurna pół godziny.
<laughs> Takie szczypce musisz, wiesz, stany, patrz, zobacz, zobacz.
Mm. Nie, no ja tego totalnie nie ogarniam, ale jakoś mi, ale jakoś mi się udaje nabierać.
Dobra, ja makaron jakoś to jem, chociaż to, to chociaż tyle.
Dobra, ja już się na, namęczyłem. Powiem tak, że no pewnie też to jest kwestia tego, że długo jem już to, ale już i się przyzwyczaiłem do smaku, że już nie robi na mnie wrażenia jakby takiego yy, jakiegoś szoku.
Nie. Mm. Mm.
A ostrość się objawia tym, że mm, znieczula mi język. Bardzo mi znieczula język i też już to nie przywykłem. Nie odczuwam, nie odbieram jej. I takie, takie przyjemne wy, wypa wypalanie z takim wygryzaniem połączone, które odczuwam na gardle.
Mhm.
Język też to mocno czuje. Język też to mocno czuje.
No u mnie nie, u mnie jak chodzi o smak, to z każdym coraz jest gorzej, nie? Coraz bardziej to jest takie intensywne, kwaśno, kwaśno-słone. Jak w niektórych tych brytyjskich sosach, takich taniej, taniej, taniej półki.
Nie, ja, ja teraz ten kwas to zaczynam odczuwać coraz bardziej, kiedy nie jem właśnie.
No.
To mi jakby ślinę to nawet generuje.
Znaczy u mnie to nawet bardzo dużo soli w tym jest też. To nie jest taki sam kwas, tylko też z solą taką.
Dobra, jakoś to wymęczyłem.
O, gratuluję.
Oj, teraz się czuję, że zaczyna się fajne wypalanie. Szkoda, że wrażenia smakowe nie idą w parze z tym, że...
No nie. Za najbardziej zły smakowo uważałem ten tybetański specyfik z papryk, nie? Tam.
Pamiętam, tak.
On był taki nie, nieciekawy, nie?
Mhm, mhm.
Ale to to przebija jego zdecydowanie o lata świetne swoją nieciekawością.
Mhm. I coraz bardziej mnie zaczyna jakby takie już inhalować ta ostrość, jak, jak, jak nie jem.
No, ale nie można właśnie odmówić tego, że ostrość jest i to znaczne.
No, zaczynam czuć na...
Też jedzone.
Zaczynam czuć na brzuchu gorąco.
Ja tu mam wszystko wypalone wokół.
Za chwileczkę do Was wracamy i zobaczycie z już z, go, z gotowym drugim produktem.
Z drugim produktem.
Zostańcie z nami. Okej, jesteśmy tutaj gotowi z drugim daniem. Może ja od razu Wam go pokażę. I tutaj, Majku, opowiedz, no powiedz, bo tutaj no chyba może być pewien problem, że tak powiem.
Tak, nie mamy do końca pewności, czy zrobiliśmy to dobrze. Czy to miało być zupa, czy to miało być coś jak danie a la Samyang. My zrobiliśmy to danie jako a la Samyang, bo tak widzieliśmy też na YouTubie jedyny jakiś filmik, który jest, czy tak zostało to zrobione. Mimo że instrukcja angielska trochę nie precyzuje tego. To jest napisane, że trzeba przygotować osiemset mililitrów wody, doprowadzić to do wrzenia, wtedy wrzucić te nudle i poczekać, aż się ugotują. Nie ma podane czasu, ile trzeba, po prostu mają być ugotowane, aż się będą takie rozmiękczone.
Pana? Mhm.
I potem wtedy wrzucić saszetki, wszystko i zmiksować, nie? Ale nie piszę, czy trzeba wsadzić wody, czy po prostu ma to być zupa, nie?
W tym jest ten problem.
Biorąc pod uwagę, jak to wygląda tutaj na tym opakowaniu, zresztą oni w ogóle proponują, żeby dodać do tego w ogóle jakiś full dodatków.
Właśnie. Mhm.
W ogóle może pokażemy wam zdjęcia, jak teraz skromnie to wyglądało.
Zdjęcie.
Zdjęcie! O, nawet zdjęcie, no to już pewnie widzicie. No i tutaj generalnie też sugerując się tym, jak widzieliście, pokazałem opakowanie wcześniej, jest serving suggestion na opakowaniu.
No.
I wygląda to, no, obficie bardzo, ale składające się głównie ze składników, które tutaj ktoś dodał.
No. Tak.
Tu jest jakieś, jakieś papryka, jakieś kawałki jakby szyneczki skrojone.
Tak. Ale nie, ale, te, ale nie jest to zupa, nie?
Na pewno nie jest to zupa, więc mi się wydaje, że pod tym kątem zrobiliśmy to dobrze.
No.
Ale mi się wydaje, to jest tak skromnie wygląda, że mi się wydaje, że to jest pomyślane, aby właśnie coś tutaj od siebie dodać.
No. Mhm.
Co ciekawe, w zapachu poczuliśmy niestety albo stety podobną nutę tego zapachu do...
Tak. Takiego
To zapach płynu do mycia naczyń.
płynu do mycia naczyń, takiego cytrynowego, nie?
Tak.
<laughs> No, zobaczymy.
No to zobaczymy, jak to wygląda ostrość. W poprzednim produkcie smakowo nas nie zachwycił, ostrość była porządna. Zobaczymy, czy to będzie tak samo.
Tak. Mhm. No, smakowo lepsze.
Mhm. Nie, nie, wiesz co, nie wiem, nie.
No, chociaż nie, przekonałem.
Nie, chyba nie. Ale dziwny posmak ma taki, gorzki nawet lekko.
No. Mm. Może to zupa jednak miała być. <laughs>
No nie, no na opakowaniu nie wygląda.
No.
Nawet takie słone nuty jakby teraz wchodzą.
A dziwne.
Ale to jest mega dziwne.
No. O Jezu.
O, i wchodzi teraz posmak tego płynu do mycia naczyń.
Ale, no, ale coś jeszcze.
Ale to jest dziwne!
Mm.
Ale to dziwnie smakuje. Ostrości chyba nie ma. I tłuste, czuję, jak mi taki tłuszcz osiada na usta.
No, tłuszcz, tłuszcz jest mocno tłusto.
Ale dziwnie, teraz jakiś inny jeszcze smak kolejny. Czy już czwarty, czy piąty, jaki tu czuję.
Ale chemicznie. Nie, no to, czy ja to czuję, że to chyba zupa powinna być. Coś, coś nie gra, to aż na języku, że, że taki zmrowiały, zbutwiały język czuję. Jakby to, jakby to było czysto taka chemia, która powinna być rozwodniona. Ja mówiłem, aż zbutwiały język mam czuję.
No i przy... Nie, zaczynam to chyba czuć to teraz, ty.
To powinna być woda. Bo ewidentnie to jest jakby sztuczne, takie...
Że jakby wygryza mi język.
A chemicznie.
Majku, dla eksperymentu może skoczyć po wodę i zalać to?
No, mm, o, no,
Chodzi po to, żeby to zjeść, przecież to... No zębach mi się osadza taki mega słony, dziwny smak.
no.
Dobra, jesteśmy tu już po jakimś czasie, po zalaniu tego wodą.
Tak, z...
Lećmy dalej, słuchajcie, no. To co? Biorę to, ja biorę płyn.
Szczerze, wiesz, normalnie jak się boimy ostrości, ja się tutaj boję tego w ogóle jeść, ale nie ze względu na ostrość, tylko na to, <laughs> co się może z nami stać.
Właśnie nie wiemy, co się może stać. Przy ostrości wiemy, co się może z nami stać.
No.
Choć najgorsze rzeczy mogą się z nami stać, to zazwyczaj zawsze wiemy, co się może stać.
No.
Już to głupio brzmiało, ale okej.
No. A tutaj chemia nas zabije.
A tutaj, no nic nie wiem, czy to chodzi o jakieś chemiczne akcenty, ale no dziwne to jest bardzo.
No.
Ciężko mi to opisać.
No dobra, spróbujmy.
No tłuste to jest na pewno bardzo. Widać, że są oka jak w rosole, potocznie zwane.
No. No spróbujemy.
Dobra, próbujemy.
Bez wyrazu.
Jak woda i tłuszcz.
Podaj dość.
Co jest grane?
Ani, ani tak, ani siak.
Kurwa, co to, co tu chodzi? Przepraszam, że mi się wyrwało, ale...
No.
To jednak wcześniej czułem z pięć sześć smaków dziwnych. Po kolei się pojawiały.
No.
Łącznie z tym, kurde, że mi drętwiały zęby i język od jakiegoś, kurde, poczucia słoności.
No. U mnie od chemii jakiejś.
No to, kurczę, tutaj teraz nagle...
No.
Nie rozumiem.
Nie, przepraszam, ja tego chyba jeść nie będę nawet. To jest niejadalne. Tak jak mówiłeś, Sany, to raczej jest danie, które nie można jeść samemu. To jest pierwsze danie chyba, które nie da się jeść samemu.
No chyba tak, tak trzeba robić.
Nie, to do śmieci, ja tego nie jem.
No chyba zaczynam wyczuwać też ten posmak tego tak zwanego płynu do mycia naczyń. Nie wiem, myślę, że się chyba srogo zjebali, wydaje mi się, wiecie.
No, to jest niejadalne w żaden sposób.
Mhm.
A też zaczynam jeszcze teraz, bo te akcenty, co sprawiły, że mi język zbutwiał.
Kurde.
Ja tego nie jem.
Nie, no ja też na razie chyba...
No.
Nie wiem, jeszcze tego nie wyrzucam, ale no muszę pomyśleć, co z tym dalej zrobić, bo...
To jest niejadalne.
No, no żal takie całe danie, cholera, tak.
Takiego ja bym się, ja takiego nie żałował. To jest niejadalne w żaden sposób. Dobra, no zakończę ten test. Drugie to jest coś jakiś nie wypał.
No dobra, no to co, no to słuchajcie, dobra, nie, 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 po kolei. E, no opakowanie już tam tego nie mamy. Może w ogóle, żeby nie zamylać, już tutaj ściągniemy wszystko.
Mhm.
Przechodzimy jakby do podsumowania. W wypadku pierwszego można powiedzieć, że yy, ostrość była spoko, naprawdę konkretna.
Tak.
Yy, smakowo, no i nasza bajka po prostu.
No, nie leżało, no.
A to drugie to, wiecie co, ja się wstrzymam do ceny, bo mi się wydaje, nie wiem, że myśmy coś... Zapraszam do komentowania, jeśli ktoś ogarnia tego typu tutaj, co tutaj mogło zajść. Nie tak to miało wyglądać. No ale to czasami takie testy, to się, takie filmy ogólnie się pojawiają, przecież pamiętamy Ostre Dzieje z sosami e, fermentowanymi, e, tymi pierwszymi limitowanymi, no ale mniejsza, nie o tym teraz mowa.
No, dokładnie.
No i taka podobna frustracja jak tam czuję nawet, chociaż tam była jeszcze większa, bo tam to, to była jeszcze większa padaka. No i mimo wszystko tutaj też chcę dodać, że nie zatrzyma to nas przed próbowaniem kolejnych tego typu dań, zupek, jeśli to się pojawi w naszej drodze, zwłaszcza samiangi, bo samiangi to nie zawodzą i na pewno będą u nas, ale jakieś inne ciekawe rzeczy do nas wpadną, bądź papież prześle, to też sprawdzimy, bo tu nie o to chodzi, chodzi o to, aby wszystko właśnie sprawdzić.
No, tak.
No i sprawdzamy, niektóre wychodzą fajnie, a te akurat tutaj wyszły, no... Dobrze w sumie się złożyło, że na jednym filmie wyszła, można powiedzieć, coś na pierwsze coś, co nam nie pasuje, a drugie coś, co totalnie padaka.
Mm, no.
A nie mówiliśmy nic o ostrości nawet, w tym oczywiście drugim nie wypalę, ostrości nic.
Ja nie zdążyłem poczuć, za mało tego wziąłem, a poczułem taką chemię, że nie chciałem tego kontynuować.
Chyba tak. Chyba tak. Po prostu ciężko mi skończyć ten film, bo wyszedł totalnie nie tak jak trzeba, ale trzeba już kończyć. Słuchajcie, ja jestem Sanepid.
No. Jestem Mike Van T.
I tak jak powtarzałem, nie powstrzyma to nas przed próbowaniem dalszym. Wiem, że ten film tu może być jak woda na młyn dla malkontentów tego typu kontentu, ale tak jak mówiliśmy na filmie z chrzanami, mamy to gdzieś.
Tak, to jest nasz content.
I robimy swoje.
Dobrze, no to już się pożegnaliśmy, powiedzieliśmy, o co chodzi. Nie poddajemy się, walczymy dalej, jak widać, nie tylko z ostrością, ale też z różnymi innymi przeciwnościami losu, można powiedzieć, zgotowanymi nam przez te dania. Bardzo rzadko, ale się zdarza. Najważniejsze to robić swoje i iść przed siebie. No, w sensie, że na kanale filmy się ukazują. No, <laughs> no dobrze, lecimy w takim razie. See ya!
Hej.